Na południu Polski mamy powódź. Pewno słyszeliście już takie informacje. Również zalało ogród. Zapraszam na film. Ostatnio ciągle leje. Zobaczcie, co się stało ostatniej nocy. Dolało na maksa, zatopiło grządki. Tutaj mamy spadek, są te grządki i troszkę przytrzymały tą wodę i w tej części widać, że ta woda stoi. Ja mam ogród z taką gliną, ziemia jest gliniasta i ta woda nie przechodzi, ta glina nie przepuszcza tej wody, dlatego ta woda stoi w tych grządkach. Najgorzej jest z ziemniakami, ponieważ one jak przyjdzie ciepło i będą w tej wodzie, to one po prostu zgniją. Tutaj, jak wiecie, już nic nie ma, bo mi zjadły ślimaki, także to, że tam woda stoi, to tutaj się i tak nic nie stanie, bo tam nic nie ma. Natomiast ostatnio Wam pokazywałam, wczoraj, dokładnie wczoraj Wam pokazywałam, że próbuję tą metodę czarnego bzu na ślimaki. I zobaczcie, nie ma warzyw dyniowatych, nie ma również liści czarnego bzu, także no, to nie jest metoda, nie pomaga, bo i bez zjedzony, i rośliny młode zjedzone. Tak więc teraz nie martwimy się ślimakami, teraz martwimy się tym, że mamy za mokro na działce, że mogą zgnić ziemniaki. Jak przyglądniecie się bliżej tym ziemniakom, to zobaczycie, że tam jest ślimak na ślimaku. Ale już jakby nie martwię się w tym momencie tymi ślimakami, tylko martwię się tym, że te ziemniaki, mimo że były takie piękne, mogą okazać się nieudane, czyli nie będzie zbiorów. Ale jeszcze nic straconego. To wszystko zależy od tego, jaka będzie pogoda. Jeżeli stopniowo ta woda zostanie przyjęta przez ziemię i nie będzie upałów, to spokojnie ziemniaki sobie poradzą. Natomiast jeżeli przyjdą upały, no to te ziemniaki zostaną sparzone, zgniją i nie będzie dobrych plonów. W tej górnej części tej działki jest lepiej, bo tam woda nie stoi, natomiast tutaj wszystko spływa w dół i się zatrzymuje. Nie ma jakby tutaj jeszcze niżej przekopanego rowu, który by umożliwiał odejście tej wody. Ja przez to, że nieraz mamy suszę, myślałam, że jeżeli ja zatrzymię tą wodę, to może będzie lepiej, a teraz się okazuje, że nie.
No tak człowiek wyciąga wnioski, nie ma złotego środka chyba, nie ma sposobu, który jest idealny. Dzisiaj by było na tyle. Pozdrawiam Was z zalanego południa Polski i do kolejnego filmiku.